Za pozycję w doczesności. I każdy z nas, każdy z was mógł być w takiej sytuacji w swoim życiu zawodowym. Więc mamy obowiązek rozliczać się z posoborowia, ale też życia zawodowego, dlatego że każdy z nas, każdy z was żyje z emerytury. Proszę sobie zdawać sprawę, ja nie płacę żadnych świadczeń, nie jestem ubezpieczony. Z tego sobie należy zdawać sprawę. I mieć odwagę księdzu powiedzieć, to co sobie ksiądz, na co ksiądz liczy, jak się księdzu coś stanie, to my się na lekarza poskładamy, guzik się poskładamy. Ksiądz ma obowiązek płacić. Komu? Złodziejom? Ksiądz ma obowiązek zbierać na emeryturę. Żebym był tak jak moja matka? Że się będzie dzieciom, że ona szczęśliwie ma emeryturę, bo nie musimy na nią płacić? Co innego jest, jeżeli jest coś z zarobionych pieniędzy, a co innego, jeżeli coś jest na kredyt. To co ma znamię udziału w powszechnej kradzieży. My wszyscy z tego żyjemy. Jako system. Chciałem dać tu właśnie przykład pana, no właśnie ten przykład pana Ziobro, tak? Że pan Ziobro nie rozpoznał, że jest socjalistą. Jako minister. Czyli daje sobie prawo do tego, że na jakimś tam urzędzie może dysponować środkami ludzi, które te środki mam z podatków według takich miar, jak są, no według takich miar, jak jest właśnie Mateusz, tak? Że państwo może tak jak kiedyś Mateusz, czyli celnik, mógł złupić do szczętu człowieka, tak dziś instytucja państwa daje sobie tytuł złupić do szczętu człowieka. I ktoś, kto jest na ministerialnym stanowisku, nie uważa siebie za złodzieja, faktycznie działa jak złodziej. Dla siebie by nie mógł ukraść, ale dla jakiejś jednostki, którą reprezentuje. Tak, dlatego później mamy taką walkę o władzę. I że panu Ziobro dzieje się to, co się dzieje, nikt nie znajdzie dla niego współczucia, bo wszyscy idą po koryto. Rzecz jest, że wiara chrześcijańska, katolicka domaga się od nas jasnej decyzji. Wierzę w Chrystusa zmartwychwstałego, wierzę. To muszę pod to podporządkować całe moje życie. Rodzinne, zawodowe, każde. Inaczej będziemy mafią. Układy rodzinne będą mafijnymi. Takie mafie znam w koło. Matki rodzina na Szkolnej. Mafia. Klan. Nic innego. Wspierający się klan Frydryszaków, Szkolna 2 w Ostrowie.
Chrystus zmartwychwstał, będą mówić. Dla nich Chrystus zmartwychwstał? Jak? Jak się złodzieje nawet go nie chcą widzieć, bo wyczuwają, że już by konsekwencje z tego były. U mojego brata to samo. Nie zapyta, z kim śpi jego córka czy synek i czy ślub już mają. Decyzja w tym, że wierzę w zmartwychwstanie, domaga się przewartościowania całego mojego życia. I jeżeli nie będę zdolny do decyzji, że mnie wyrzucą, że skończą ze mną, że sam odejdę, stracę łaskę płynącą ze zmartwychwstania.